Ładna pogoda. Dzień dobry, witam. Pogoda jest śliczna, troszkę wieje, więc celność pewnie nie będzie zadowalająca, ale chciałem sprawdzić dwa, no w sumie podobnej długości atlatl. Jeden to jest wzorowany na kulturze wykonawcy koszyków, a drugi, no nie wiem, na niczym nie wzorowany, ale takiego ptaszka, trochę rogowy hak, w zasadzie z poroża, chyba, nie wiem, chyba Daniela. Oba obciążone, troszkę są cięższe niż normalny atlatl, który mi rzucam. No zobaczmy, jak to lata. Najpierw pierwszym, a potem drugim. Darty są bardzo różne, więc one mogą latać nieprzewidzianie. Nie mam setu, cztery różne darty, różnych materiałów, różnej długości, różnej wagi, ale nawet spoko. Pióra, jak widać, darty pozapokaliptyczne. Coś wiatr chyba nam przeszkodził trochę. Też bardziej w prawo. Irlandia wieje nam tutaj całkiem spoko, więc te do lżejszych dartów, ciężkie darty coś mi na prawo uciekają. Zobaczymy ten drugi. Te są chyba z 8 mm, a ten jest 12 albo z 13, no i bambus. Więc widzę, że te lekkie darty są dużo lepsze do tego atlatl. No zobaczmy ten drugi. Kurde, perfekcyjnie się zakłada strzał. Po prostu mistrzostwo świata, no coś nisko. Inaczej jednak się celuje, inaczej latają. Ale trzeba brać poprawki. No dobra. Malutki grot, trochę niżej, trochę za nisko. Trochę wyżej. O, jest. No, fajnie, dobry jest. A ten jest też świetny, tylko musiałby mieć lekkie, lekkie darty. Nimi się lepiej rzuca. Dzięki wielkie.